Bohaterowie i wydarzenia przedstawione w filmie nawiązują do postaci i faktów historycznych.
Nie umiesz wyleczyć mojej żony?
Nie da się jej wyleczyć. Książę pozostał miesiąc.
Kim ty w ogóle jesteś, medyku? Jakim prawem wydajesz wyrok na moją żonę?
Jest do wydania córka kijowskiego księcia Eudokcja.
Zaraz, czy ty proponujesz, że Mieszko miałby...
Pani. To. Zawarłeś układ bez pytania mnie o zdanie?
A po co miałem cię pytać? Układ już zawarty i już nic nie zrobisz.
Jak śmie!
Szykować się do wymarszu na północ!
Panie, tu wojewoda mazowiecki. Tenoszeiszy, zgodnie z rozkazem na czele swoich oddziałów przekroczyłem granicę i spustoszyłem ziemię pogan. Następnie moje oddziały wymaszerowały na wschód od Pomezanii, zmuszając miejscowe ludy do uległości, pokonując je w bitwie. Aby utwierdzić twą władzę nad nowymi ziemiami, aż do rzeki Niemen, nakazałem budowę dwóch nowych fortec.
Panie?
Co ci leży na sercu, książę? Mów.
Więc panie, lata temu mój brat Bolesław pozbawił mnie tronu i skazał na wygnanie z moją żoną. Proszę cię o pomoc.
Niech zatem tak będzie. Każę zebrać armię. Moi żołnierze sprawią, że ponownie zasiądziesz na tronie. A w zamian Polska ma być posłuszna woli cesarskiej.
Dobrze, panie.
Cesarz Barbarossa nam wojnę wypowiedział. Jakie wydać rozkazy? Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Moja armia nie pokona wojsk Barbarossy. Pies by to lizał. Każ pakować kufry i jechać do Poznania. Mieszko musi nam zapewnić azyl.
Dziękuję ci za gościnę, bracie.
Jesteście tutaj bezpieczni. Mury Poznania już niejednego przeciwnika zatrzymały.
Ostatnio Władysława. Byliście wtedy zgodni z władcą. Przykro mi, że nie udało mi się zapobiec temu ślubowi.
Nie miałeś wpływu na śmierć Elżbiety, ani na poczynania naszego brata. Nie żywię urazy. Eudoksję potrafię znieść, ale Odon
To twój drogi syn.
patrzy na mnie oczami Elżbiety. Cały czas mi o niej przypomina. Nie toleruję tamtej. Zarzuca mi, że zdążyłem zapomnieć już o jego matce.
Ja rozumiem, ale powinniście się pojednać.
Może. Nie żywię w każdym razie urazy do ciebie, Kazimierzu. Wszak jesteśmy braćmi.
Mój panie, widać wrogą armię z wieży.
Tak? Co to za armia?
To Barbarossa.
Co?
Wytrwamy oblężenie. Każ powiadomić władcę.
Władca opuścił zamek.
Co?
Co?
Wybrał się do obozu cesarza.
Na co jeszcze jest gotów ten głupiec?
Wybacz, panie.
Tyś jest Bolesław IV, władca Polski.
Tak. Jestem tu, by zawrzeć pokój i przyjaźń. Wszak twój poprzednik, król Konrad, zawarł z nami takową przyjaźń.
W myśl tej przyjaźni winieneś mi zapłacić, kiedy objąłem rządy 300 kilo złota. Nie uczyniłeś tego do tej pory.
Zapłacę dziesięciokrotność. Mam też brata, Kazimierza. Może on ci towarzyszyć w czasie powrotu do twoich włości.
Pokój, zakładnik, wielki triumf. Czego chcesz w zamian, Bolesław?
To, byś pozwolił mi rządzić Polską tak, abyśmy my i twój wielki naród żyli w pokoju i wiecznej przyjaźni.
Zyskałeś przyjaźń świętego cesarstwa. Dajcie mu buty i odzienie, to władca Polski.
Sprzedał mnie jak Henryka.
Zwykły tchórz.
Za chwilę wyruszę do Niemiec. Kiedy w ogóle wrócę?
Będę wyczekiwać tego dnia. Wejdź.
Mój panie? List.
Możesz odejść.
Co się stało?
Poganie znowu najechali na Mazowsze.
Wyruszysz?
Nie. Wyobraź sobie, że władca wysłał Wszebora. Sam nie ma zamiaru nawet stanąć na czele wojsk. Kto widział takie tchórzostwo?
Przebij się na polanę! Zeżreć syf, bo nas wybiją!